Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w kolejnym filmiku, tym razem bez filmu, bo tak jak ten odcinek widzicie w tytule tego filmiku właśnie, którą żeście zobaczyli. Ale zanim do tego przejdziemy, to na początku troszkę powiem o takich informacyjnych sprawach bardziej. Filmików z komentarzem dawno już nie było, no bo wiadomo, tak to wygląda, że nagrywam głównie CS-a, a CS-a wiadomo gram z kimś, to się komunikuje. No a bez sensu jednak jest nagrywać i komentować na bieżąco, co się dzieje, bo się jednak muszę skupiać na grze, a nie na tym, żeby gadać cały czas. No a z BF-a to czyli drugi typ praktycznie filmików, które wrzucałem jedynie, no to wiadomo, montage były i to dosyć intensywnie wrzucałem te montage. Przez kilka tygodni było już tych montage'y może z 10, także dosyć, dosyć dużo to jest, bo jednak do montage'a troszkę trzeba więcej pracy włożyć. No ale z tą zmianą, która teraz nastąpiła, bo wyszedł ten wielki patch do BF-a 4, no wielki, no stosunkowo duży, tak, no to troszkę rzeczy pozmieniam. Jeszcze chciałem powiedzieć w ogóle, co ja będę wrzucał, jeśli chodzi o następne filmiki, to na pewno będzie tak. Będzie do BF4, bo już mi się spodobał po tym patchu. Oczywiście cały czas CSGO. Postaram się wrzucić jakieś poradniki, bo w ogóle ostatnio po prostu moja popularność na YouTubie zaczyna rosnąć, tak jak na starym kanale mefju23 xMetin. Po prostu przybywa co najmniej po naprawdę 10 widzów na dzień, to może się wam wydawać małą liczbą, ale naprawdę w ostatnich 2 tygodniach chyba mi przybyło ponad 200 widzów z tego, co mi się właśnie tak wydaje. Czyli naprawdę to są to coraz większe liczby. Niedawno dopiero patrzyłem, jak było 100 chyba 50 tysięcy wyświetleń, a teraz już patrzymy i patrzymy. No właściwie wszyscy możemy patrzeć i sprawdzić, że już mam chyba 200 tysięcy wyświetleń na tym kanale. To znaczy, nie wiem, kiedy ten filmik wrzucę, ale prawdopodobnie już będzie 200 tysięcy wyświetleń na tym kanale. No i prawie 2800 subów już jest. Oczywiście jeśli wrzucę, pewnie już będzie dawno 2800. No i oczywiście muszę wam za te liczby podziękować. A więc jeszcze powtórzę, będą wiadomo filmiki z BF-a czwórki, tak? Z trójki, no myślę, że chyba teraz nie będę wrzucał za bardzo, bo jeśli mam czwórkę, jeśli gram w tą czwórkę i postaram się, że tak powiem, przyzwyczaić znowu do tej czwórki, to raczej w trójkę znowu nie będę już wracał. Myślę, że już tak powoli chyba nadchodzi czas, żeby z tą trójką się pożegnać jednak, bo coraz mniej graczy, tym bardziej, że teraz ten patch do BF-a czwórki wychodzi, to on jest po prostu, no wiecie, o co chodzi, tak? Mniej graczy jeszcze gra w trójkę niż w ogóle do tej pory grało. No i tak, filmiki z BF-a, filmiki z CS, oczywiście miksy. Ostatnio nie było dosyć długo miksów, bo wyglądało to tak, że przychodziłem z domu i robiłem zadania do wieczora. Niestety tak to wyglądało. Czyli tak, CS, BF, ewentualnie jakieś poradniki z CS-a, bo mam kilka pomysłów naprawdę na ciekawe rzeczy, które można wam przekazać, bo myślę, że takich poradników raczej za dużo na YouTubie nie ma. A ja mam taką może wiedzę, trochę też szukam o tym CS-ie, tak, i troszkę mam taką wiedzę skondensowaną o różnych takich trikach, różnych sposobach, tak więc mogę czasami takie zbiory z różnych poradników rozsianych po YouTubie wam porobić. I oprócz tych poradników z CS-a, które są właśnie bardzo popularne i mają bardzo, bardzo konkretną masę wyświetleń, wrzucę może jeszcze jakiś właśnie, nie wiem, deathmatch z AWP, z M4, z KH było, tak, z AWP też może w sumie było. No to wrzucę deathmatch jakiś czuliśmy z M4, tak, kilka jakichś takich może deathmatchowych rzeczy. I jeszcze mam plan, nie wiem, czy będę miał na to czas, ale mam nadzieję, że będę miał, wrzucić takie odcinki co jakiś czas, wrzucać.
Z tak jakby drogą do karambita, którego sobie tam, że tak powiem, wybrałem. Nie wiem, jaki jeszcze to będzie dokładnie karambit, tak, oczywiście w CS-ie, jeśli nie wiecie, o co chodzi, jeśli jesteście tylko fanami BF-a. Mam teraz ekuwart to około 50 euro, tak dosyć nawet równa kwota 50 euro, tak, czyli z tej kwoty będziemy chcieli zrobić 100 kilka euro. Zobaczymy, na jakim już będziemy stać i tak ja po prostu zrobię taką drogę do karambita, tak, czyli coś w tym stylu. O ile mi się będzie naprawdę chciało, może mi się nawet będzie chciało, tylko nie wiem, jak z czasem będzie, tak? Tego nie obiecuję, ale myślę, że to był dosyć ciekawy pomysł i możecie właśnie pisać, co o tym myślicie. W ogóle nie wiem, jak wam się podoba nowe intro, które mi zrobił użytkownik o niku, który zaraz pojawi się na ekranie, bo teraz nie pamiętam. Homer, tak? Przypomniało mi się, nawet nie pojawi się na ekranie w takim razie. No i zobaczymy, czy wam się spodoba intro, mi się w miarę podoba. No a właściwie teraz musiałbym już przejść do tej części o BF4 i o tym patchu, bo na razie mówiłem o pierdołach, a właściwie wszyscy raczej tutaj są po to, żeby usłyszeć o tym patchu do BF4. Tak, jeśli miałem powiedzieć to w kilku słowach, to powiem, że patch bardzo dobrze, że tak powiem, wyszedł. To tak bardzo dwuznacznie, tak, no bo patch zawsze wychodzi, a tym razem bardzo dobrze wyszedł. I powszechnie właśnie były znane różne problemy z BF4. Większość osób, które właśnie zaczęło grać BF4, potem z niego skończyło grać, bo nie podobała im się właśnie, nie podobało im się netko, nie podobało im się giń za ścianami, nie podobał się im słaby hitrek, nie podobały im się animacje, nie wiem, nie podobało im się opóźnienie na rewolwerach, tak, bo to w ogóle była głupia rzecz, bezsensowna. No i co? I generalnie podobało się większości osobom to, co właśnie zmieniono z BF trójki, co było dobre, a zmienili po prostu na gorsze. No i ten patch właśnie miał poprawić hitrek, miał usunąć, już tak właśnie teraz właściwie zacznę opowiadać, co zmienił. Miał usunąć ten opóźnienie z rewolweru, miał... W sumie teraz musiałbym zajrzeć na tą listę dokładnie, bo tam jest około, no nie wiem, może stówka takich linijek właśnie ze zmianami po angielsku napisanymi wszystkimi, które zostały wprowadzone. Ale może za bardzo nie będę opowiadał, co się tak zmieniło, może tylko kilka takich rzeczy przytoczę potem w trakcie. Ale generalnie o samej grze mogę powiedzieć to, że jest taka jakby bardziej szybka, dynamiczna, lepiej, tak jakby lepszy feeling jest strzelania. Hitmarkery są inne, to też jest taka drobna pierdołka. Bardzo ważna rzecz została naprawiona z celownikami optycznymi, które ruszały się i nie były tak jakby zintegrowane z tą obwódką dookoła celownika, tak? Czyli nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, tam po prostu celownik, ta kropka na przykład, jeśli chodzi o kolimator, ona sobie latała, po prostu czasami tak poskakiwała. Postaram się teraz w tym momencie na ekranie, żebyście widzieli dokładnie, o co mi chodziło. A teraz to jest tak jakby bardziej zintegrowane z bronią i lepiej na przykład się jakieś dalsze rzeczy celuje. To jest bardzo duży plus. Bardzo ważną zmianą w ogóle jest to, że dodano jeden dodatkowy pocisk, żeby zabić z prawie wszystkich broni, żeby jeszcze zwiększyć czas, w jakim się zabija, tak, żeby nie trwało to tak krótko, bo teraz po dodaniu tych wszystkich update'ów zwiększono też tick rate serweru, czyli rejestracja wszystkich hitów i tym podobne jest zwiększona, przez co te gunfighty tak trwałyby tylko zaledwie no jakieś, nie wiem, ułamki sekund mniejsze niż jeszcze wcześniej.
No a tak musimy jedną kulkę więcej wpakować, a na odległościach to nawet chyba czasami są nawet dwie kulki. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że można tak to wyglądać. W sumie to jest nawet dosyć dobra sprawa, tak, bo im jednak dłużej się strzela, tym więcej to jednak skilla wymaga, tak, i im więcej kulek trzeba trafić, tym bardziej to będzie premiowało, że tak powiem, tego, który umie lepiej grać, a mniej będzie randomowego strzelania. Faktycznie ginięcie za rogami jest za ścianami też jest dużo mniej. Naprawdę czuć, że to wchodzi. Hitmarkery są w ogóle inne, inaczej wyglądają, nie wiem, czy to już mówiłem. Teraz zależy ich grubość chyba, albo nawet wielkość, zależy od tego, jak duży DMG jest. Nie wiem, jak to się ma w przypadku snajpa, albo czołgu, albo C4 w ogóle. Nie no, ale chyba aż takich dużych różnic nie ma. Ale na przykład czuć różnicę w hitmarkerach, z tego co mi wiadomo, na przykład pomiędzy strzelaniem ze SCAR-H, tak, a strzelaniem na przykład, nie wiem, z jakiegoś tam PDW, tak. Teraz jeszcze sobie dokładnie przeczytałem, jakie to były zmiany. A więc tak, jeśli chodzi o ten network, tam piszę, że jest napisane właściwie, przepraszam, że wprowadzono różne tam kilka zmian, jest najszybszym teraz, jeśli chodzi o w ogóle całą historię Battlefielda, że jest mniejsze opóźnienie, szybciej tak jakby pokazują się hitmarkery, nie tylko pokazują się, ale tak naprawdę szybciej to wszystko się rejestruje. Lepszy jest hit detection, wszystko jest fajnie zrobione. Można teraz sobie również, teraz tak czytam, można sobie doregulować HUD, tak, czyli wcześniej na przykład nam punkt tam B, przypuśćmy, był zaraz przed nami i zasłaniał nam pół ekranu, teraz możemy go zrobić bardziej przezroczystym, tak samo jak różne ikonki revive'ów i te takie podobne. Bardziej przezroczysty oraz zmienić jego rozmiar, tak samo możemy zrobić z wielkością minimapy. Dodano również taki bajer, że widać, ile czasu nam pozostało, jeśli chodzi o zrevivowanie kogoś, tak, czyli na przykład widzimy, że zostało mu tam, nie wiem, taki malutki kawałek tylko tego całego okręgu dookoła tej ikonki reanimacji, no to wiadomo, że nie ma do kogo do tego gościa startować, bo po prostu nie zdążymy, tak. Taki bajer, ale myślę, że to jest też dosyć fajna sprawa. Przyspieszono również movement każdego żołnierza, tak? Czyli teraz startujemy szybciej i szybciej się zatrzymujemy. Wbrew pozorom to jest bardzo duża zmiana, bo przechodząc z BFA trójki na BFA czwórkę właśnie miałem takie uczucie, że wszystko jest takie wolne, takie po angielsku się mówi sloppy, takie naprawdę ociężałe. Na przykład biegnę sobie i przede mną wyskakuje żołnierz, jakiś tam przeciwnik, to ja nie mam w ogóle czasu się zatrzymać, tak, bo on jeśli na przykład na mnie zakampi, to ma nade mną przewagę, tak, a zanim ja się zatrzymię, to dłużej trwało to zatrzymywanie się i przymierzenie niż BF trójce. I nawet nie chodzi o to, kto ma jaki refleks, tylko po prostu gra nam odgórnie tak jakby narzucała tą granicę, że nie możemy po prostu czegoś zrobić szybciej niż jakiś tam czas. Ten czas właśnie został zredukowany i to jest dobra sprawa, bo to znowu wprowadza jakąś dynamikę do tej gry, tak? Bo ta gra jest generalnie zrobiona pod kamperów, całe mapy są zrobione pod kamperów, wszędzie są dachy, wszędzie są jakieś punkty, z których się lepiej kampi, jest bardzo mało covera, a tam gdzie jest dużo covera, to zwykle jest właśnie na jakichś camping spotach, gdzie wszyscy teraz się potem spadochronują albo gdzieś. I to nie jest dobry układ, że tak powiem, rzeczy, że to określiłem w ogóle, ale po prostu nie jest dobry sposób na kreowanie map. Ale o tym może powiem jeszcze potem.
No i właśnie przez tę zmianę movementa zostało troszkę jakby dynamiki wprowadzone do tej gry, ale razem z tą dynamiką nie ucierpieli na tym snajperzy, bo dodano troszkę szybkości, no jak to się nazywa, prędkość wylotowa pocisku, tak, troszkę zwiększono w niektórych snajperkach. No i to wiadomo, jeśli żołnierz się szybciej porusza, no to też trzeba mieć szybszą tą prędkość wylotową, żeby tak jakby można było dokładnie strzelać, tak, czyli to jest dosyć duży plus. Teraz tak patrzę na tą całą listę, taką jeśli chcecie, to macie w opisie tą całą listę zmian. Bardzo, bardzo dużo zmian wprowadzono, jeśli chodzi o poszczególne dodatki. Bardzo znaczącą zmianą jest zmiana, jeśli chodzi o, no jak to się nazywa, supresor, no, tłumik, o tłumiki. I tutaj pisze, że jest napisane, że zredukowano recoile tych tłumików. Aha, i czyli teraz lepiej po prostu się strzela z rzeczy typu ACOG, z takich przybliżeniówek delikatnych. I teraz właśnie tak widzę, że poprawiono też recoil, jeśli chodzi o strzelanie z biodra z tych właśnie broni z tłumikiem. To jest też dobra sprawa, bo jednak czasami się podniosło jakiś, nie wiem, jakiś kit od kogoś i ktoś miał tłumik, to po prostu z hipfire'a się nie dało, tak ja z hipfire'a dosyć dużo strzelam. Tutaj mógłbym teraz mówić o tym, jak działają teraz poszczególne dodatki, jak się pozmieniały, jak poprawiono te jak to się nazywa, półautomatyczne snajperki, tak, te wszystkie SKS-y i te sprawy. No ale tego jest bardzo dużo i tutaj bym musiał bardzo dużo o tym mówić. Każda praktycznie broń tutaj jest zmieniona, widzę, w tych wszystkich listach tych zmian. I jeszcze słyszałem, coś mówili o zredukowanych czasach, jeśli chodzi o respienie się, tak jakby no, odnawianie się naszych granatów, jeśli stoimy na amunicji, tak? Czyli teraz po prostu potrzebujemy więcej czasu, żeby ten granat się nam pojawił, dodatkowy, i też zmniejszono maksymalną ilość tych granatów, żeby nie było takiego spamu granatów, bo to jednak w czwórce było takie dosyć znacząco różniące się od trójki, tak? Czyli po prostu gdziekolwiek się ktoś nie znalazł, to cały czas dostawaliśmy jakimiś impaktami albo coś i nie szło tych granatów praktycznie uniknąć. Poza tym jest jeszcze więcej flar i smoków i po prostu ta gra stała się taka trochę spamowata, tak. No i znowu sobie doczytałem troszkę tych wszystkich zmian. Tak w sumie mówiąc, to chyba jednak ogarnąłem wszystkie zmiany. Tak pokrótce, tak, czyli nie będę wszystkiego dokładnie opisywał. Z takich ciekawszych rzeczy to jeszcze dodano możliwość strzelania w momencie spadania z czegoś, bo podczas skakania można było strzelać, a nie można było strzelać, gdzie się spada. To taka pierdoła oczywiście. Poprawiono też różne jakieś błędy na mapach, masa różnych błędów, crashy gry, tego typu spraw, o których nie będę mówił, tak. No i co, chyba tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Ja już chyba więcej nie będę o tym patchu mówił. Możecie sobie oglądać ten gameplay do końca. Filmiki z CS oczywiście będą się pojawiać niedługo, bo ostatnio nie wrzucałem, jak już mówiłem, żadnych miksów. Ale niedługo jakiś miks się pojawi na pewno. No i co? No i do zobaczenia. To wszystko, co chciałem wam przekazać. Trzymajcie się, nara.
Вон медпакет, возьми! Вот медпакет, возьми! Вон медицинская помощь! Вижу вражеского солдата! Вот тебе медпакет! Вот медпакет, возьми! Вон медицинская помощь! Вон медицинская помощь!